Homoseksualiści korzystają z usług prostytucji żuli w szkołach, uczelniach, zakładach pracy oraz dworcach na terenie całej Polski. Pojawia się milicja masowego zbierania materiałów o polskich homoseksualnych mężczyznach.
Nikt nie jest zatrzymywany z powodu homoseksualizmu. Są zatrzymywane osoby podejrzane o przestępstwa.
Homoseksualiści i żule byli określani przez milicję obywatelską jako środowisko wysoko kryminogenne. Żeby zrozumieć dlaczego, musimy najpierw określić, kim jest żul. Według dzisiejszych standardów żulem jest osoba bez stałego zatrudnienia, z niechlujnym wyglądem i ze skłonnością do nadużywania alkoholu. Jednak ma się to nijak do tego, kim kiedyś był żul i dlaczego uznawany był za kogoś niebezpiecznego.
Ty się do mnie odzywasz? Zaraz się szacunku nauczę. Masz na pewno jakieś kanapki, dawaj.
Jak możemy przeczytać w gazecie W Służbie Narodu, żulem jest młody człowiek, który pragnie łatwego życia, dokonuje drobnych przestępstw, a niekiedy skoków, w których może dojść do zabójstwa. Ale jak powiązani są ze sobą żule i homoseksualiści? Żule to zazwyczaj młodzi chłopcy, uciekinierzy z domów wychowawczych, którzy potrzebują jedzenia i schronienia. Takie przywileje mogą uzyskać rabunkami, ale i też prostytucją. To tworzy zamknięty krąg. Homoseksualiści korzystają z usług prostytucji żuli, oni zyskują pieniądze, jedzenie i miejsce do spania, natomiast starsi żule rekrutują uciekinierów i młodych chłopców, którzy potrzebują pomocy i wprowadzają ich w światek przestępstw i prostytucji. Taka symbioza tworzy wysoko hermetyczne środowisko, które milicja obywatelska widziała jako demoralizujące, deprawujące i kryminogenne. Ale to nie tylko z tego powodu została zaplanowana obława na żuli i homoseksualistów. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze dowiedzmy się, dlaczego akurat kryptonimem akcji stał się kwiat Hiacynt. W mitologii greckiej Hiacynt był pięknym młodzieńcem, ukochanym boga piękna Apollina i boga wiatru Zefira. Przez miłosną relację bogów do młodzieńca kwiat Hiacynt został symbolem homoerotycznej miłości. 2000 lat później Hiacynt pojawia się jako kryptonim PRL-owskiej akcji masowego zbierania materiałów o polskich homoseksualnych mężczyznach.
Właśnie, trzeba byłoby zacząć od milicyjnej łapanki Hiacynt.
Tu znajduje się jedyny w Warszawie i jeden z dwóch w Polsce oddziałów przeznaczonych do przyjmowania chorych z pełnymi objawami AIDS.
Gromada ludzi, część charakteryzuje się bardzo małą tolerancją i małym miłosierdziem.
Rok 1985. 17 marca premierę ma ostatni film reżysera Gerarda Zalewskiego Mokry Szmal.
Jesteś w domu?
Możesz wpaść później?
31 maja ukazuje się album Dzień, w którym pękło niebo zespołu Dżem. Na razie nic nie zapowiada tego, co ma się dopiero wydarzyć. W Gdańsku zostaje zamordowany homoseksualny mężczyzna. W odpowiedzi na to wydarzenie 15 listopada na rozkaz Czesława Kiszczaka Ministerstwo Spraw Wewnętrznych rozpoczyna operację Hiacynt. O 5:30 rano w szkołach, uczelniach, zakładach pracy oraz dworcach na terenie całej Polski pojawia się milicja. Następują zatrzymania osób podejrzanych o homoseksualizm i prostytucję. Głównym celem milicji jest ustalenie związków żuli ze zboczeńcami seksualnymi oraz rozpoznanie szlaków, terenów działania i stałych miejsc nawiązywania kontaktów. Aresztowanym zbiera się odciski palców i przesłuchuje. Jednym z zatrzymanych był Waldemar Z., pielęgniarz z Zielonej Góry.
Powiedzieli, że muszą mnie przesłuchać w związku z przestępstwem w środowisku gejów. Skąd wiedzieli, że jestem gejem? Na miejscu okazało się, że zakładają mi kartotekę. Pytali o dane osobowe, podałem, ale kiedy pytali, jaki typ mężczyzn lubię i jaki rodzaj seksu sprawia mi największą przyjemność, odmówiłem. Odpowiedzi broniąc, że jest to sprawa intymna. Zabrali notes, w którym miałem telefony do znajomych, gejów i niegejów. Wszystkich facetów z tego notesu brali potem na przesłuchanie.
Zatrzymani podpisywali następujące oświadczenie.
Niniejszym oświadczam, że ja jestem homoseksualistą od urodzenia. Miałem w życiu wielu partnerów, wszystkich pełnoletnich. Nie jestem zainteresowany osobami nieletnimi.
Udało mi się znaleźć nowe informacje na temat pana Waldemara Z., a raczej Waldemara Zboralskiego. Zacznijmy od ogólnych, ale też ciekawych informacji z Wikipedii o panu Waldemarze, a później przejdziemy do napisanego przez niego listu. Pan Waldemar podczas akcji Hiacynt miał 25 lat. Po przesłuchaniu przez milicję rozpoczął działania na rzecz organizacji homoseksualnego ruchu podziemnego. Na Wikipedii znajduje się intryga, że Waldemar miał współpracować ze służbami bezpieczeństwa i donosić na środowisko homoseksualne. Później się tego wyparł, a następnie po latach przyznał, brałem te informacje z przymrużeniem oka. Możemy też przeczytać, że Waldemar współpracował z gejowskim magazynem Inaczej. Na okładce jednego z wydań z 1999 roku jest informacja o akcji Hiacynt i wywiadach, które mają znaleźć się w treści magazynu. Podczas pierwszego researchu nie udało mi się znaleźć skanów, a byłem bardzo ciekawy, co tam może być napisane. Teraz przynajmniej wiemy, że wywiad i relacja należała właśnie do Waldemara Zboralskiego.
A teraz list. Dnia 19 listopada, czyli kilka dni po rozpoczęciu akcji Hiacynt, Waldemar w treści opisuje wydarzenia, które już znamy. Zdejmowanie odcisków palców i zakładanie karty homoseksualisty. Jednak w udzielonym wywiadzie z gazety Wokół Nas z 2006 roku Waldemar nie wspomina, że milicja chciała go szantażować, a właśnie to możemy przeczytać w liście.
Narażono mnie na kłopoty w pracy. Usiłowano mnie szantażować. Dlatego zaraz uprzedziłem szefa, że mogą być podjęte wobec mnie próby szantażu. Wolę osobiście szefa poinformować, że jestem homoseksualistą. Szef podziękował mi za zaufanie i zapewnił, że nie muszę się niczym martwić.
Mimo próby uprzedzenia szefa o sytuacji potencjalnego szantażu, Waldemar miesiąc po tych wydarzeniach traci pracę w szpitalu w Nowej Soli wskutek pomówień o molestowaniu seksualnym. Kartotek, zwanych też później różowymi teczkami, łącznie założono między 11 a 12 tysięcy. Co ciekawe, całą akcję próbowano utrzymać w tajemnicy przed świadkiem międzynarodowym. W 1986 roku Jerzy Urban, rzecznik prasowy rządu, udzielając wywiadu dla amerykańskiej prasy z gazety Baltimore Sun, pytany o akcję Hiacynt, zaprzeczył, że milicja ją prowadzi.
Nowo powstała organizacja homoseksualistów poinformowała mnie, że w okresie między czerwcem a październikiem kilka tysięcy homoseksualistów zostało zatrzymanych przez milicję. Żadna operacja milicyjna wobec środowiska homoseksualistów nie była prowadzona i żadna taka operacja nie będzie prowadzona. Nikt nie jest zatrzymywany z powodu homoseksualizmu. Są zatrzymywane osoby podejrzane o przestępstwa.
Ale po co to wszystko? Oficjalne założenia akcji skupiały się na ochronie osób homoseksualnych po głośnym morderstwie w Gdańsku oraz przeciwdziałaniu rozwojowi epidemii AIDS i walki z prostytucją. A przynajmniej tak twierdzi Wikipedia oraz fragment artykułu z gazety Wokół Nas z 2006 roku. Władza bała się AIDS i sądzono, że taka rejestracja homoseksualistów zapobiegnie rozprzestrzenianiu się choroby. Jednak co ciekawe, w gazecie Służbie Narodu napisane jest, że operacja ta nie była wymierzona przeciwko homoseksualistom, ani nie została spowodowana zaniepokojeniem w związku z AIDS. Za to w gejowskim biuletynie kulturalnym z 1987 roku, gdzie wspomniana jest akcja Hiacynt, piszą, że akcja miała na celu zapewne zewidencjonowanie homoseksualistów, aby móc potem przeprowadzić przymusowe badanie na nosicielstwo wirusa HIV, dotarcie do tego środowiska, rozeznanie go, a może nawet i chęć współpracy. Czyli mamy dwie narracje. Walkę z AIDS z gazety Filo i Wokół Nas oraz walkę ze środowiskiem kryminogennym i prostytucją z gazety W Służbie Narodu. Jednak jak to było w rzeczywistości?
Prawdopodobnie kompromitujące materiały zostały zbierane w celu szantażu. Domniemywa się, że celowano w osoby, które mogły w przyszłości znajdować się na wyższych stanowiskach lub znajdować się w partiach opozycji antykomunistycznej. Takie materiały miały na celu utrzymanie kontroli i zmuszenie ludzi do współpracy. Szczególnie, że na arenie politycznej wschodziła partia stanowiąca duże zagrożenie dla komunistów. Za czasów PRL-u homoseksualiści często zakładali tradycyjne rodziny i byli w małżeństwach. Wyjawienie takich informacji rodzinie lub w pracy byłoby co najmniej problematyczne, a mogło doszczętnie zrujnować życie i skazać na ostracyzm. Akcja Hiacynt prowadzona była do 1987 roku, ale kartoteki uzupełniano jeszcze co najmniej do 1988. Łącznie zgromadzono około 10 do 12 tysięcy teczek. W 2003 roku Stowarzyszenie Kampanii Przeciw Homofobii złożyło wniosek do Instytutu Pamięci Narodowej o zniszczenie różowych teczek. 4 sierpnia 2004 roku wszystkie dokumenty akcji Hiacynt zostały przekazane do Instytutu Pamięci Narodowej, a przynajmniej tak myślano. W 2007 roku ówczesny prezes Instytutu, spytany o los teczek, poinformował, że katalogi posiada policja, podczas gdy w Instytucie Pamięci Narodowej znajdują się szczątkowe materiały. Po 40 latach od przeprowadzenia akcji Hiacynt lokalizacja teczek pozostaje ciągle rozmyta. Ta operacja pokazuje to, że cała grupa społeczna została finalnie wykorzystana do wielkiej politycznej gry.